Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym nagraniu z serii MyślTygodnia. Tym razem opowiem Ci o wdzięczności. No właśnie, słuchaj, temat wdzięczności to jest bardzo ważny temat. To jest temat na dłużej niż kilka minut, które mam dzisiaj tutaj z Tobą. Natomiast czym jest wdzięczność? Wdzięczność to jest po prostu dziękowanie każdego dnia za to, co masz. Bo dziś mamy takie czasy, gdzie biegniemy, lecimy z dnia na dzień, a nad większością malutkich rzeczy, które się wydarzają w naszym życiu, po prostu nie zwracamy na to uwagi. I czasami mówimy, a nie mam tego, nie mam tamtego, tamto mi się nie udało, tamtego nie zrobiłem. A gdzie jest wdzięczność, czyli podziękowanie za to, co masz? Jakże ważne było i przełomowe w moim życiu, kiedy ja uświadomiłam sobie, czym jest właśnie wdzięczność i dlaczego tak istotne i ważne jest, żebym ją sama w swoim życiu praktykowała. Wdzięczność, tak jak powiedziałam przed chwilą, to jest po prostu podziękowanie za to, co masz w życiu, co dostajesz w życiu zupełnie za darmo. Ja prowadzę sobie dziennik wdzięczności, ale zanim do tego przejdę, powiem, że usłyszałam jakiś czas temu takie słowa, że nie dostaniesz w życiu więcej niż to, za co jesteś wdzięczny, i wyznaję tą zasadę do dzisiaj i każdego dnia. I uczę tej wdzięczności swoje dzieci, swojego męża, czy osoby, z którymi współpracuję, czy którymi się otaczam, a one nie znają zasady, nie znają tej metody wdzięczności. Myślę, że jak tak sobie siądziemy chwilę sami ze sobą i zamiast będziemy narzekać, że czegoś wciąż nie mamy, to zastanowimy się, co tak naprawdę mamy, bo bardzo często płaczemy, bo stracimy coś materialnego, majątek, dom, pieniądze. A nie zwracamy uwagi na to, że na przykład jesteśmy zdrowi. Mamy dwie ręce i dwie nogi, zdrowe oczy, możemy jeść, pić normalnie, oddychać, budzimy się każdego dnia. I kiedy ja zdałam sobie z tego sprawę, jak jest to ważne, że to nie tylko Tak naprawdę te dobra materialne trzymają mnie na tym świecie, bo one mnie trzymają. Pieniądze są tylko narzędziem. To, że mam gdzie mieszkać, dziś jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Kiedyś narzekałam, że to jest takie, a nie inne. Natomiast kiedy zaczęłam praktykować wdzięczność każdego dnia, czy to pisemnie, czy to mówiąc to sobie na głos, podczas spaceru, podczas jakiejś medytacji, bycia ze sobą, czy chociażby w głowie na dobranoc, zaczęły pojawiać i wydarzać się w moim życiu bardzo ciekawe rzeczy. Zaczęli pojawiać się ludzie, zaczęły pojawiać się rzeczy, nowe możliwości zaczęły się pojawiać, dzięki którym mogę te swoje marzenia na przykład zrealizować. I teraz, tak jak mówię, temat wdzięczności jest bardzo obszernym tematem. Natomiast to, co ja mogę Ci od siebie zaproponować, to usiądź ze sobą spokojnie i zastanów się, co dziś dzisiaj masz, gdzie mieszkasz, z kim się kontaktujesz, co jesz na obiad, na śniadanie, czy masz gdzie mieszkać, czy masz czym jeździć do pracy, czy masz przyjaciół, masz zdrowe ręce i nogi. Po prostu pomyśl. Pomyśl, za co możesz być dzisiaj wdzięczna, za co możesz być dzisiaj wdzięczny. I weź sobie kartkę i długopis. Albo zachęcam Cię do tego, żebyś wzięła zeszyt i założyła sobie zeszyt dzisiaj wdzięczności. Jeśli praktykujesz wdzięczność i znasz tą metodę, bardzo się cieszę. Podziel się w komentarzu pod filmem, jak na Ciebie działa, co u Ciebie zmieniła, co u Ciebie było widać, być może jakimś przełomem. A jeśli nie praktykujesz, też się podziel i zachęcam Cię do tego, żebyś kupiła sobie czy kupił zeszyt i zaczął od dziś właśnie praktykować wdzięczność. Czyli co? Jak ja praktykuję moją wdzięczność? Ja przede wszystkim w moim zeszycie wdzięczności dziękuję za wszystko, co mam. Ale nie piszę dziękuję za wszystko, co mam, tylko piszę naprawdę konkretnie. Dziękuję, że wstałam, dziękuję, że się obudziłam, że otworzyłam oczy, że świeci piękne słońce, że mam coś zjeść na śniadanie, że mam z kim zjeść na śniadanie, że mam zdrowe dzieci, że jestem mamą, że mam zdrowe ręce i nogi, że mam wspaniały zespół, że dostaję pieniądze, że mam za co wyżywić rodzinie, że mam męża, auto, etc., etc. Ja się tylko podpowiadam, mówię fragment tego, za co ja jestem wdzięczna, a naprawdę moja lista jest bardzo, bardzo długa.
I polecam Ci to robić naprawdę codziennie. Taki trening, kiedy wprowadzamy nowy nawyk, trwa 21 dni, więc zachęcam Cię do tego, żebyś od dziś przez kolejne 20 dni robiła tą wdzięczność, dlatego że te 21 dni to jest taki średni czas, kiedy wprowadzamy nawyk do swojego życia, bo jeśli dzisiaj nie praktykujesz wdzięczności, nie dziękujesz, nie robisz tego regularnie, to to nie jest Twój nawyk, a żeby właśnie wprowadzić nawyk, potrzebuję średnio 21 dni. Dlatego zachęcam Cię do tego, żebyś dzisiaj właśnie rozpoczęła swoją cudną przygodę z wdzięcznością, z zeszytem wdzięczności, czy jak to nazwiesz sobie, z dziennikiem wdzięczności. Na pewno, z tego co wiem, na rynku są narzędzia do tego, są piękne dzienniki, ale możesz zacząć od zwykłego swojego zeszytu. Możesz kupić sobie kolorowy zeszyt, ładny, opisać go. Albo jeśli nie masz zeszytu w domu dziś, weź sobie kartkę po prostu papieru, jedną, drugą, trzecią, dziesiątą, dwudziestą i po prostu zacznij to robić. A zobaczysz, że naprawdę po jakimś czasie Twoje życie zacznie się zmieniać. Dlaczego? Dlatego, że zaczniesz zwracać uwagę na drobne rzeczy, na to, że śpiewa ptak za oknem, na to, że dzisiaj spędziłaś czas ze swoimi dziećmi, że dzisiaj zjadłaś wolniej ten obiad niż zwykle, że poczytałaś książkę. I do tego Cię zachęcam i zachęcam Cię do poczytania sobie o wdzięczności. Jest mnóstwo materiału, mnóstwo możesz tego znaleźć w sieci. A dzisiaj zostaw serduszko, komentarz. Jeśli to nagranie Ci się podobało, możesz je puścić dalej i udostępnić. Będę wdzięczna. Pozdrawiam Cię serdecznie i widzimy się na następnym filmie.